On powstał, nakazał wichrom uciszenie, a morze natychmiast się uspokoiło, napełniając wszystkich zdumieniem i pokojem. Jezus, siedząc przy studni, poprosił Samarytankę o wodę, a potem powiedział jej: Kto napije się wody, którą ja dam, nie będzie pragnął na wieki. Ta woda stanie się źródłem życia wiecznego. Słowa te głęboko ją poruszyły. Jezus wziął dzieci w ramiona, pobłogosławił je i powiedział: Pozwólcie im przychodzić do mnie, bo do takich należy Królestwo Boże. Jezus przemawiał do zgromadzonych ludzi, ucząc ich o najważniejszym przykazaniu. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Podczas przechadzki przez miasto Jezus zobaczył Mateusza, poborcę podatków, i zaprosił go do grona swoich uczniów. Wkrótce po powołaniu Mateusza Jezus odwiedził jego